Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Pani Krystyna cierpiała na nadczynność tarczycy. Lekarze nie mogli jej pomóc. Do uzdrowiciela przyleciała z odległej Atlanty. Posłuchajmy wypowiedzi kolejnej uzdrowionej osoby przez Ireneusza Stobieckiego.
Jestem Krystyna z Atlanty. Przylatywałam do pana Ireneusza Stobieckiego dwa razy i od razu po mojej pierwszej wizycie czułam dużą poprawę. Moim problemem była tarczyca, z którą się porałam przez rok czasu i żadne tabletki nie mogły uregulować mojej tarczycy. Zawsze były złe wyniki. Po pierwszej wizycie, gdy zrobiono mi badania, mój współczynnik tarczycy był już dobry i moje samopoczucie było 100% lepsze. Nie odczuwałam tego ciężaru w mojej klatce piersiowej, nie odczuwałam nerwowych chwil i stresów. I chciałam panu Ireneuszowi Stobieckiemu bardzo podziękować. Były bardzo brzydkie badania. To było, jak współczynnik powinien być do 5000, a mój współczynnik był 25 tysięcy. TSH oni to nazywają. Był 10 czy 100 razy za wysoki. A później jak teraz poszłam, to był nawet jak zmierzyłam ten współczynnik, oni zbadali, to lekarz powiedział, jest troszeczkę nawet za niski. Powiedział, że te pastylki wreszcie zaczęły pracować, <laughs> które biorę. Mówi, o widzisz, poprawa już jest, już zaczęło pracować. Po roku czasu <laughs> odwiedzałam pana Ireneusza Stobieckiego, ale nie poinformowałam o tym lekarza, do którego chodziłam na badanie. <laughs> Ja nie mówiłam, nie chciałam go rozczarować. <laughs>
Dwie wizyty w Chicago okazały się bardzo korzystne. Minęła nadczynność tarczycy. Przy okazji pani Krystyna zwiedziła wietrzne miasto. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę dzwoniąc 773 kierunkowy 283 1505 283 1505.